Siemanko ludziska, ja jestem Rulalos, a na tle toru Monza we Włoszech zapraszam Was właśnie na Grand Prix Włoch w kolejnym weekendzie z Formułą 2. Witam Państwa bardzo serdecznie na Waszych ekranach. Ostatnia runda europejska, czyli Grand Prix Włoch na torze Monza, piękny park Monza, oczywiście położenie w Lombardii. Poprzedni weekend wyścigowy poświęciliśmy właściwie w całości, tak można powiedzieć, Antoine'owi Hubertowi, Hubert, który, no niestety, dokładnie przed rokiem, tak? Mniej więcej przed rokiem, no zginął oczywiście tragicznie na torze Spa. W sumie jest to ciekawe, bo złożyło nam się to nie dość, że z Wielkim Piątkiem, nie dość, że z 10 kwietnia, to jeszcze dokładnie byliśmy na tym torze przed tygodniem, także mogliśmy uczcić po prostu jego pamięć i myślę, że zrobienie tego na kanale należało się po prostu temu zawodnikowi, żeby po prostu pamiętać o nim i pamiętajmy o nim zawsze, oczywiście ścigajmy się w hołdzie dla niego. W kolejnych wyścigach, no i właśnie, walczymy o tytuł Mistrza Świata, Tatiana Calderon walczy o ten tytuł Mistrza Świata i dzisiaj dopiero miejsce trzecie w kwalifikacjach.
Dopiero, no właśnie, ostatnio było same pole position, tym razem jest lekka odmiana. Nick de Vries będzie startował z pole position, a obok niego ustawi się Nicolas Latifi, a koło Tatiany będzie Jordan King. Dalsze pozycje to jest Deletraz, Matsushita, Schumacher, Ghiotto, Żelel oraz Aitken. Drugą dziesiątkę otwierają Zioł oraz Hubert, Kamara, Boccolacci, Alesi, Boschung na dalszych pozycjach oraz Mazepin, Correa z Raghunathanem i Ilotem zamykają stawkę 20 zawodników. Moi kochani, strategia taka, nie ma co tutaj szaleć. Moi drodzy, jeżeli chcecie być ze wszystkimi, absolutnie wszystkimi wydarzeniami na kanale, to pamiętajcie, subskrybujcie kanał oraz klikajcie w dzwoneczek. Wszystko powinno być szare, wtedy na pewno będzie w porządku. Zachęcam Was również do klikania łapek w górę, jeżeli Wam się oczywiście odcinek podoba, do komentowania, żeby dzielić się swoimi spostrzeżeniami, swoimi emocjami. Ale żeby tak dopełnić te social media, to jeszcze zachęcam Was również do wchodzenia na fanpage'a na Facebooku, gdzie ostatnio naprawdę publikuję dużo ciekawych informacji, dużo postów. Na Twittera, na Instagrama Rulalos_21 oraz na Discorda Rulalos F1 Team, gdzie taka aktywność jest o północy, fajna z widaniem dnia. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy biorą w tym udział. Oczywiście, jeżeli ktoś tam jest, to wie, o co chodzi. Żeby rozwiać od razu wszystkie wątpliwości, na pewno macie w głowie pytanie, czy Rulalos dzisiaj coś powie o F1 2020? Moi drodzy, szykuję na ten temat specjalny film. Tak trochę skrótowo powiem o 20 w następnym odcinku kariery z Grand Prix Niemiec. Natomiast na kanale w najbliższym czasie pojawi się taki filmik, właściwie na dniach się pojawi taki filmik, w którym coś na ten temat powiem o tej najnowszej grze studia Codemasters, która w dużym skrócie wyjdzie 10 lipca 2020 roku, a my, zanim powiemy coś o 20, zanim w ogóle przejdziemy do tych tematów, to najpierw przejedźmy wyścig Formuły 2, w końcu pełny weekend przejedziemy, no i przekonamy się, jak sobie poradzimy. Przed nami dwóch największych rywali Tatiany Calderon, Latifi oraz De Vries, którzy z pewnością chcą mieć tytuł mistrza świata Formuły 2. Do wewnętrznej, do wewnętrznej, do wewnętrznej, chociaż wie, że z prawej strony Louis Deletraz próbuje to wykorzystać. A nie, to nie jest Deletraz, to jest King. Niestety, spadliśmy bardzo daleko. Oj, muszę ściąć, muszę ściąć, bo tutaj się musiałem ratować przed upadkiem, przed wypadkiem, ale widzę, że fatalny start Tatiany Calderon, fatalny start, dopiero miejsce piąte. To bardzo niedobrze, to bardzo niedobrze, trzeba nadrabiać straty, ale tutaj, powiem szczerze, nie radzę sobie dobrze, jeżeli chodzi o tempo. W końcu przyszedł taki tor, na którym rewelacyjnie nie jest. Wydaje się, że tor jest banalny, ale nic bardziej mylnego. Naprawdę na tych szykanach można dużo tracić czasu. Miałem szansę na pole position, miałam szansę na pole position, ale nie wyszło. Po prostu nie wyszło.
Oj, słabe teraz wyjście z Lesmo 2. I Matsushita może to wykorzystać. Niestety jest lepsza prędkość Japończyka. Czy to się skończy złotem czy srebrem? Uderzył mnie złotem. Dla nas złotem, dla niego srebrem. Ale tak naprawdę niczym, bo jesteśmy dopiero na piątym miejscu i walczymy o 10 punktów. To jest za mało. Tu trzeba walczyć o więcej. Oczywiście przewaga w generalce jest, nawet się zwiększyła po ostatnim weekendzie. Co ciekawe, moi drodzy. Ale trzeba bardzo uważać, bo tutaj naprawdę nie możemy tracić dużo punktów. Chociaż przed nami tory łatwiejsze, typu na przykład Rosja. Moi drodzy, zaskoczę was. Box is lap. Oj, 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 oj. Prawie przekroczyłem prędkość. Czemu to robię? Dlatego, że nie chcę być przyblokowanym. Już byłem w ogóle blokowanym na torze, a nie chcę być przyblokowanym w boksach, co mogłoby się skończyć naprawdę tragicznie, dlatego wolę zjechać sobie szybciej. Jedno okrążenie nas tutaj nie zbawi. W końcu jest dobry wyjazd z boksu. Nareszcie się to udało, bo ostatnio miałem z tym spore problemy. Nie możemy tutaj naprawdę stracić nic, no i zobaczymy, czy na tym zyskamy. Być może tak, być może nie. Trzeba trochę ryzykować. Ktoś w ogóle odpadł? Widzę, że to jest Ralph Boschung, więc Szwajcar. No i połowa stawki jest w alei serwisowej. I jak to się, proszę Państwa, skończy? Gdzieś wyjadę w tym tłumie. A może wyjadę przed nim? Proszę bardzo, jest Deletraz! Proszę bardzo, jest przed Deletrazem, wyprzedziliśmy go. Szczerze powiedziawszy, jeżeli wyprzedzić Kinga, to teraz. Bo potem będzie miał DRS. Jezu, w ogóle nie idzie strasznie źle. Strasznie źle idzie w ogóle King. Teraz ja też pojechałem bardzo źle niestety. Szkoda. I zobaczymy, gdzie teraz wjedziemy. Tam widzimy w alei serwisowej właśnie znajduje się chociażby Nicolas Latifi. Jest rekord Tatiany Calderon, na której miejsce, proszę Państwa, wyjedziemy. Jest miejsce czwarte, więc przybliżyliśmy się jedną pozycję, a nawet więcej. De Vries stracił coś nieprawdopodobnego. Czy straci Latifi nawet pozycję lidera w tym wyścigu? Nieprawdopodobny jest kontakt. Wciskamy się od wewnętrznej w zakręcie numer 1, w szykanie numer 1, w zakręcie numer w sumie 2 już. I wyprzedziliśmy dwóch liderów. Coś niesamowitego, co zrobił Jordan King. To jest wręcz niewiarygodne, ale co zrobiła Tatiana Calderon? Przed pit-stopem była piąta, teraz jest druga. Fenomenalny atak. Fenomenalna akcja strategiczna, a King jedzie fatalnie, jakby nie miał skrzydła, nie wiem, co tu się dzieje. Nie będzie miał oczywiście DRS-u, trzeba to wykorzystać to, że King, Boże, że Latifi jest za nami. Okej, spokojnie, uspokójmy trochę emocje, bo tu się za chwilę rozemocjonujemy, będzie tragedia. Coś, co jest dobre, to jest to, że King będzie blokował też Latifiego i De Vries. Nieprawdopodobne, w ogóle nie ma tempa King, w ogóle. Strasznie wolny jest na wejściach w zakręty, więc to świadczy, że chyba jest problem z ustawieniem bolidu. No i teraz jest DRS, nie ma szans, to jest w ogóle bez szans kompletnie, nie, to jest w ogóle gorący nóż przez masło, proszę Państwa. Pierwsze miejsce Tatiany Calderon, fenomenalnie. Czy wyścigi Formuły 2 nie są ciekawe? Wielu z Was w ogóle się ta seria bardzo podoba. Oj, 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 oj.
Ale utrzymane. Chyba że się pomylę, bo King jest szybszy teraz. Czyżby się szykowała walka pokroju tego, co było ostatnio w karierze z Sebastianem Vettelem. Dobra, zablokowany. Czy będzie miał DRS, ale nie tylko on. Latifi również może mu przeszkodzić. Rekordu okrążenia z tego co widzę nie mam. Szkoda. Nie no, jest daleko chyba King, chociaż będzie na pewno próbował atakować. Uderzył mnie. Uderzył mnie na 100%. Nawet poczułem. Ale jeszcze będę emocje do końca, proszę Państwa, bo tu naprawdę z wyprzedzaniem jest problem. Znaczy widzimy, że nie do końca jest problem, ale się utrzymać jest ciężko. Jeszcze w takich bolidach, które są tak naprawdę równe. Atak Kinga. Ale szczerze, ja to hamowanie robię najpóźniej, jak się tylko da. Naprawdę. Jest tak opóźnione, że to jest po prostu jakaś masakra. Dobra, jest miejsce pierwsze w dalszym ciągu, ale jest <laughs> naprawdę ciężko. No i proszę, Tatiana Calderon złapała trochę tempa i ma rekord okrążenia, więc na razie 2 punkty. Ale nie chwalmy jeszcze dnia przed zachodem słońca. Powiem szczerze, że jest naprawdę bardzo ciężko. To jest tak naprawdę, słuchajcie, 50-50 szans. Kto wygra? Jeszcze poprawiony ten czas, fenomenalnie. Swoją drogą pytaliście mnie ostatnio o może kolejny sezon Formuły 2. Słuchajcie, a propos tych wszystkich rzeczy, które są planowane później na kanale, jak się ewentualnie skończy ten sezon, bo do końca zostały nam tylko 3 weekendy. Z tym łącznie, czyli w sumie już tylko 2. To powiem tak, w jakimś którymś odcinku po prostu wam powiem, jak to planuję, bo już wiemy, kiedy będzie premiera 20, tak? No to w tym momencie bez problemu można sobie ustalać grafik, co będziemy ewentualnie robić. Nie ukrywam, że w F1 2019 jest tryb Formuły 2, ale z 2018 roku. Co również na pewno jest interesujące, bo tam, moi drodzy, mamy zawodników, którzy są obecnie w Formule 1, czyli chciałem powiedzieć Latifiego, czyli na przykład Russella, czyli Norrisa, czyli Albona. I pytanie, czy to na przykład nie byłby nasz kolejny krok, ale też pozostaje pytanie, jak to wszystko rozwiąże jeszcze z karierą. Bo o czym wam powiem w tym filmie z ewentualnym harmonogramem, no jest pewien problem, ale o tym wam powiem później. Nie będę tutaj o żadnych na razie problemach mówił, jak już wszystko w swoim czasie wam powiem, dokładnie jak to wszystko sobie ustalę konkretnie. A z tyłu zobaczcie, co się dzieje. Ależ tam jest walka, King strasznie stracił tempo. Już nawet nie mam zagrożenia tak naprawdę od niego. Niech tam ich trzyma, niech tam ich trzyma. On już też nie ma DRS-u, więc to będzie dla niego tragedia po prostu. I De Vries jest trzeci. Niesamowite, tam jest walka, strasznie King stracił. Teraz Latifi jest trzeci. Ależ tam jest pojedynek, zderzcie się panowie, zderzcie się. No i za chwilę Tatiana Calderon rozpocznie ostatni raz w sobotę oczywiście Sektor numer 3 toru Monza. Drugi jest teraz Latifi, trzeci jest De Vries, więc King totalnie przepadł. To tempo chyba jednak nie wystarczyło. Ja trochę uciekłem. Uciekłam. Stracił DRS i w porównaniu ze słabym tempem to od razu spadł dalej. Ale to, co zrobiła Tatiana, tą strategią, bo to była strategia tak naprawdę w boksach, było piękne. I wygra na Monzy. Fenomenalnie. 27 punktów pada dzisiaj na jej konto. Pięknie. Bo oczywiście dwa razy najszybsze okrążenie. Fenomenalnie, to naprawdę dobry zwiastun przed tą walką o tytuł. Nic nie jest pewne, naprawdę tu się może wydarzyć wszystko. Zobaczcie, ile się dzieje w alei serwisowej, ile się może tam wydarzyć, jakie tam mogą być zmiany tak naprawdę. To naprawdę, to nie jest jakoś, wiecie, dużo. To jest zaledwie jedno okrążenie różnicy, a potrafi ono dosłownie zdziałać cuda. Pięknie, pięknie to wygląda. Zobaczmy, wejdźmy tutaj na to miejsce przeznaczone dla trzech najszybszych kierowców. Dla zwycięskiego konstruktora właśnie na torze Monza. Wspaniale właśnie do tej publiczności wznieść puchar. Co prawda to nie jest czerwony samochód, tylko różowy, no ale prawie czerwony. Jasne czerwony. Okej, tak wygląda klasyfikacja dokładnie. Jest 27 punktów, więc fenomenalnie to wygląda. Nie ukończył ktoś? Ralf Boschung. Nad Nicolasem Latifim 38 punktów przewagi. Nad Nickiem De Vries 42. Takie punkty dzielą tych trzech zawodników od siebie. Przekonamy się, jak poradzi sobie ta trójka i oczywiście cała reszta stawki w wyścigu sprinterskim Formuły 2 na torze Monza. Jak poradzimy sobie w roli tego napastnika, który będzie atakował, bo przecież startujemy z ósmego pola dopiero. Start jak zawsze. Nie wiem. Niech tak już zostanie. Ale Żelel w ogóle co zrobił? Co zrobił Zhou? Zhou, Guan Yu Zhou w sumie. Zhou. Tak mówią na niego. W Wielkiej Brytanii kontakt z Żelelem. O kurcze pieczone, co ty odwaliłeś, chopie? Ajajajajaj, dopiero miejsce 11 jest. No trzeba będzie się teraz wciskać. Dobrze, dobrze. My jesteśmy jednak tutaj już. Uuu, lala, ale powiem wam, że teraz mi trochę zaimponował. No, trochę mi zaimponował nawet Żelel. Ale on jest wolny. On jest wolny. Chopie, to się wyprzedzi. O Jezus. Ale dive bomb, ale udany. Bez problemu w ogóle. Żelel nie ma żadnych szans. Ale co jest najciekawsze, Latifi jest dalej ósmy. W sumie to spadł jedną pozycję. Naprawdę. Jest też jakoś nie najlepiej, a De Vries ciśnie grubo.
Nie ma szans. Jest rekord Tatiany Calderon. Bez DRS-u go wyprzedzę. Na pewno. Czy na pewno to nie wiem, ale raczej spróbuję na pewno go wyprzedzić. O, mi zjechał teraz do wewnętrznej. Powiem szczerze, gdybym się tak zapędził, był nawet Latifiego wyprzedził teraz, ale nie chciałem ryzykować. Guan Yu Zhou widzę, że siódmy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. A my już awansowaliśmy na miejsce dziewiąte. Czy raczej odrabiamy straty? Ależ tu jest walka. Jaki dramat tu jest w ogóle. To trzeba wykorzystać natychmiast. Natychmiast takie rzeczy się wykorzystuje, bo tutaj jaki jest syf normalnie, przepraszam za określenie. De Vries, Latifi traci prędkość. Zhou też traci, Zhou też traci, De Vries zaraz możemy też wyprzedzić. Tak jest. Tak jest, odpuszcza, odpuszcza De Vries. Coś niesamowitego, na jednej prostej wyprzedzamy trzech zawodników prawdopodobnie. Albo nawet więcej, będzie DRS oczywiście u nas. Włącz się, włącz się, hopie. Niesamowite, co tu się wydarzyło. Ależ zwrot akcji. Nie ma żadnych szans, jest P6. P6, Tatiana, well done, great job. Great job, well done. Come on, boys. Come on. Mam wrażenie, że Schumacher nie ma skrzydła. Dlaczego on tak wolno? Co tu się wydarzyło? Na tym stracił strasznie De Vries, Latifi i Guan Yu Zhou też. Jezu, co tu się dzieje? Masakra. Jeszcze Deletraz widzę, że jest. A Sette Camara strasznie odjechał z przodu. Nie ma szans. No nie ma szans, King. Zobaczymy, co się zaraz wydarzy. Też nie chcę zbytnio przesadzać z atakiem. Ale ja umiem później do hamowania i to się udaje po raz kolejny. Coś niesamowitego. Matsushita, Deletraz oraz Schumacher. To się zaraz źle skończy. Musiałem niestety wcisnąć pedał hamulca i odpuścić troszeczkę przepustnicy. Straciliśmy trochę czasu, ale awansowaliśmy kolejną pozycję. Co tu się, proszę Państwa, dzieje? Co tu się dzieje najlepszego? Nie mam zielonego pojęcia. Odpuści chyba Matsushita za chwilę, bo nie wiem, czy znajdzie odpowiednią prędkość. Kontakt Matsushitą. Na szczęście tutaj było przytomnie z obu stron zawodników. Ale jaja. Ale jaja. Już mi gardło boli normalnie. Wiem, że jesteśmy we Włoszech, ale to z powodu tego krzyku. Lekki kontakt był z Schumacherem. Z Matsushitą chyba nie było tego kontaktu. Ale jest... Ajajaj, uślizg, niestety. Ajajaj, wykorzysta to, wykorzysta to, kurcze pieczone. Ależ walka, to jest niesamowite w ogóle. Przed chwilą byłem jeszcze poza punktami. Ładnie, fenomenalny atak, naprawdę. To, co ja robię w wyścigu głównym, sprinterskim, to jest po prostu szapoba. To jest po prostu nieprawdopodobne. No ale zobaczcie, no. Nie wiem, jak oni jeżdżą tutaj, że oni tak wyprawiają, no naprawdę. Wykorzystujemy po prostu potyczki rywali, no nie ma co ulega, nie ma żadnej wątpliwości w ogóle.
Co się dzieje, proszę państwa? Sette Camara trzeci! Przecież on przed chwilą był pierwszy! Jak to się wydarzyło? Jak to się wydarzyło? Nieprawdopodobny dramat tego kierowcy. Opóźniam dohamowanie i wyprzedzamy Camarę. Przecież on przed chwilą był pierwszy. Co tu się wydarzyło? Chyba warianta Ascari pomylił się po prostu. Chyba mógł zrobić Vettela. Powiem szczerze, zobaczymy po powtórkach, co tu się dzieje. Czy wyścigi F2 nie są ciekawsze niż F1 czasami? Niesamowite, zobaczcie, cztery bolidy prawie koło siebie jadą. Fenomenalnie. Do mety, proszę państwa, też dużo zostało, bo zostało aż 4 okrążenia, czy nawet w sumie nawet więcej, 5. To jest bardzo dużo. Musimy gonić Deletraza i Schumachera, który na razie prowadzi. Teraz może być problem. Źle wyszedłem na parabolice, źle przejechałem ten zakręt i to się może skończyć bardzo źle. Co tu się dzieje? Muszę kogoś zblokować. Dobra. King jest czwarty, ale <laughs> stracił Matsushita. To jest chyba najlepszy wyścig Formuły 2, jaki pamiętam. Najlepszy w historii chyba F2. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Takie rzeczy tylko umiem. Subskrybujcie kanał. Zamarłem. Bo zespół Dams ma awarię. Tylko czy to jest Camara, czy to jest ten Latifi? Proszę Państwa, ostatnie okrążenie tego wyścigu sprinterskiego Formuły 2 na razie. To De Vries ma najlepszy czas i atakuje mnie aktualnie Jordan King. To się może dobrze nie skończyć, ale nie, tutaj naprawdę mam wypracowany mechanizm, po prostu opóźniam na tyle dohamowanie, że nie ma żadnych szans, a z przodu cały czas trwa walka. Deletraz czy Schumacher, Schumacher czy Deletraz. Na razie wygrywa ją Meeke, a więc syn siedmiokrotnego mistrza świata. Jadą cały czas koło w koło, proszę Państwa, to się może dla nich skończyć fatalnie. No właśnie, to jest to, o czym mówię, że to można wykorzystać natychmiast. Ja mam DRS-ik. Oj, oj, oj. Oj, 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 tu się może, proszę Państwa, dziać. To się może, proszę Państwa, dziać. Wariantę Ascari. Tu można zrobić dive bomba jeszcze na ostatnim zakręcie w parabolice. Czy Nowak, znaczy, czy Calderon to zrobi? Czy nasza jedyna zawodniczka w stawce odważy się na taki radykalny krok?
Próbuje atakować Schumachera i to się chyba uda, czy nie? Czy będzie, proszę Państwa, fotofinish? Będzie fotofinish! Czy wygra to Schumacher? Czy wygra to Calderon? Schumacher jednak wygra. Ajajaj, ale jest miejsce trzecie. To był najlepszy wyścig Formuły 2 w historii, jakie pamiętam. Przebicie się z ósmego na trzecie na tym torze graniczy prawie z cudem. No właśnie, Remembering Charlie. Remembering Charlie. Fenomenalny wyścig, fenomenalny wyścig, proszę Państwa. Masakra po prostu. Masakra. Ajajaj. Czapki z głów, co tutaj się odwaliło? Czapki z głów. Schumacher przegrał jednak. Jednak nie był pierwszy. Jednak drugi. Ale to, że my jesteśmy na trzecim miejscu, to jest w ogóle coś pięknego. Ależ się cieszy Tatiana Calderon, nie dziwię się. Naprawdę to, co ona tu odwaliła, to jest po prostu coś niesamowitego. Moi drodzy, na tle klasyfikacji generalnej żegnam się z wami dzisiaj, no i do zobaczenia w kolejnym weekendzie, w którym ruszamy do Rosji na tor Soczi Autodrom. Trzymajcie się, cześć!